Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w drugim odcinku takim wakacyjnym. Tym razem to będzie odcinek taki Q&A. Pod poprzednim odcinkiem poprosiłem was, żebyście zadawali pytania i pozadawaliście pytania, za co dziękuję. Mam content. Jeszcze zanim zacznę odpowiadać na pytania, nie wiem, czy wiecie, ale na moim Discordzie, link w opisie, jest co tydzień są po dwa konkursy, najczęściej na 20 zł PaySafeCardem, PayPalem, kto czym woli. Więc no, zapraszam. Zacznijmy od pierwszego pytania. Lezi się pyta, czy lubisz tego typa z nickiem Lizuś? W sensie, strasznie atencyjne pytanie. Pytanie się, ej, lubisz mnie? W Q&A jest strasznie atencyjne. Nawet ja już nie będę odpowiadał. Gdzie pracujesz? Jak nie masz pracy, to na jaki kierunek idziesz po maturze? Moją pracą jest influencer w internecie, wiecie, o co chodzi. Nie no, no bo nie mam żadnej pracy, takiej pracy, pracy. Nie mam nawet jeszcze 18 lat, więc wiesz. A po maturze postaram się pójść na ekonomię, bo to jest coś, co mnie w miarę interesuje. No, myślę, że ekonomia. Czym się interesujesz oprócz informatyki i robienia wirusów? Wiesz co? Przeczytałem to pytanie wcześniej, się tak trochę zastanawiałem i powiem ci, że nie wiem. Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie, bo z takich, powiedzmy, moich hobby to kiedyś, jeszcze z rok temu, jeszcze przed pandemią było to, że chodziłem na zapasy, ale sport kontaktowy, wiecie, o co chodzi, pandemia przyszła i nie można już, więc słabo. Czy teraz to już nawet nie wiem, czy można, ale teraz to już przestałem. No to miałem takie hobby, a teraz aktualnie to nie wiem, no to nie no, to tylko granie w gry komputerowe, wojenne i robienie wirusów. To jest moje takie... A, no i nagrywanie tych TikToków i tego, i filmików na YouTubie. Czy nagrasz odcinek z HOI 4 z widzami? Jak wyjdzie najnowszy, jak wyjdzie update, ten Barbarossa update, gdzie dodadzą drzewko do ZSRR i Polski oraz tam jeszcze infrastrukturę zrobią kolejową, no to wtedy wydaje mi się, że będzie jakiś multik grany. Nie wiem, czy jako live, raczej nie jako live, tylko raczej jako odcinek. Myślę, że tak, taki jest mój plan. Ile robisz wirusy? Nie wiem, czy to pytanie to jest, od jakiego czasu robię wirusy, czy ile mi zajmuje zrobienie jednego wirusa. Jeśli to jest pytanie, od jakiego czasu robię wirusy, no to robię od stycznia tego roku. Ile robię jednego wirusa? Jakbym sprężył dupsko, jakbym miał już pomysł, to myślę, że zespeedrunowałbym w 10 minut. Ale tak ogólnie zazwyczaj jak robię na live'ach, no to jak widzicie mi zajmuje 40 minut, godzinkę. Wiadomo, że na live'ach trzeba tłumaczyć, gadać z czatem i jeszcze jakieś pompki, nie daj Boże, robić. Czy masz zwierzaka domowego? Tak, pewnie, że mam. Tego pudla średniego, czarnego takiego. Grasz w Minecrafta? Tak, na moim serwerze minicraftmc.pl. Ile masz lat, że potrafisz robić takie wirusy? Ja zawsze odpowiadam w ten sam sposób.
Nie powiem ci, ile mam lat, nie powiem wam, ile mam lat, ale jestem o jeden dzień starszy od Gabora. Tyle wam powiem. O jeden dzień jestem równo starszy od Gabora. Gabor ma publicznie podane to, ile ma lat, przynajmniej miał. Nie wiem, jak w tym momencie, może się zmieniło. Lubisz chleb? Powiem wam tak, no lubię, no jak można chleba nie lubić. Miałem w tamte wakacje nawet nagrany film z jedzenia półkilogramowego chleba, ale się uszkodził plik po prostu. Ogólnie to była taka sytuacja, że sobie z kolegami byłem i ej, dawaj, nie masz psychy zjeść pół kilo chleba. I wszyscy w trójkę zaczęliśmy jeść pół kilo chleba. To był taki razowy, pełnoziarnisty chleb, żeby nie było, nie jakieś takie kajzereczki. Podaj hotel i jedziemy na kampanię. Sunrise coś tam hotel. Wait, ja sprawdzę na karcie do pokoju. World of Sunrise. Prawie jak World of Tanks. Chcesz kupić Opla? <laughs> Nie, nie muszę. Nie, nie mam, jak się nazywa, tej karty, co można z nią jeździć samochodem. Driving license chyba po angielsku, po amerykańsku. Nie pamiętam, jak się to nazywa po polsku. Montażysta na pewno wie, nie jest taki ułomny jak ja i tutaj wstawi wam napis, kochany. No i co? No i tyle. 9 minut, akurat taki dobry.
Jakby po zmontowaniu wszystkiego wyszło trochę mniej niż 9 minut, ale przynajmniej fajnie jest zmontowane.
Przypominam jeszcze, że na moim Discordzie macie co tydzień dwa konkursy na 20 zł, więc chyba opłaca się wbijać. I co? A jeszcze wam powiem, jak dotrwaliście do końca, że planuję zrobić, bo się pytałem, na Discordzie robiłem głosowanie i na tym, i na moim, i na czym jeszcze? A, i na karcie społeczności na YouTubie. A czekajcie, zmienię rękę, bo już mnie boli lewa. Czy może jak są nagrywki z Garry's Moda, to jest normalnie wstęp wolny dla każdego widza, to zrobić trochę tak jak Gabor, taką jakby ekipę widzów, gdzie będzie rekru do niej i tak dalej, i przez to będzie wszystko tak jakby bardziej ogarnięte, więc to będę robił w najbliższe dni. To tylko macie tutaj takiego sneaky peeka i siema.